W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się już, jak po cofnięciu naszej świadomości ze sfery sennej powrócić z większą jej mocą do niej. Znajdując się w przestrzeni snu świadomego, raz na jakiś czas może przydarzyć nam się utrata fazy, próba cofnięcia nas do ciała, ale na to też jest sposób. Gdy tracimy kontakt z przestrzenią, której doświadczamy, potrzebujemy bodźców, które w niej nas utrzymają. Ja wtedy zaczynam tam dotykać różnych przedmiotów, dokładnie je analizować wzrokiem, a nawet jak ich nie ma, dotykać choćby ziarenek piasku czy innego podłoża, skupiając na tym procesie całkowitą uwagę. Ta uwaga jest tu szalenie istotna, bo to właśnie ona sprawia, że nasza świadomość, już cofająca się do ciała powoli, zmuszona jest poświęcić swoje pole obecności na nadanie uwagi obiektowi w przestrzeni snu świadomego. A gdy ta uwaga jest całkowita, wtedy znów zestrajamy się z częstotliwością tej przestrzeni, a nasza świadomość, uwaga jest paliwem, które pozwala nam jej doświadczać. Jeżeli pamiętacie Państwo teksty kabalistyczne, które omawiałem niedawno, to my jesteśmy przyczyną istnienia danego świata, poziomu, któremu dajemy naszą uwagę, świadomość. Dany poziom sam z siebie w takiej formie nie istnieje. Tak samo sytuacja wygląda ze snem. To my jesteśmy powodem jego istnienia. My dajemy mu życie i bieg. Skoro już wiemy, jak się dostać do przestrzeni snu świadomego, wiemy, jak utrzymać jego zanikającą fazę w razie czego, to nam nie pozostaje już nic innego, jak tylko cieszyć się i poznawać, a raczej odkrywać swoje nadludzkie w niej możliwości. Na początku te możliwości nie różnią się wcale od tych tu w naszym ciele, ponieważ raz my nie znamy innych, a dwa nasz umysł mocno trzyma się zasad praw fizyki, które rządzą jego światem. Pierwsze zjawisko, na które ja zwróciłem uwagę, a które potem zamieniło się w naukę i pragnienie latania po tej przestrzeni, to zwrócenie uwagi na moje kroki. Gdy biegłem, zauważyłem, że nienaturalnie długo unoszę się w powietrzu. Następnie zeskakując z małych wysokości zobaczyłem, że wolniej niż powinienem opadam, a dalej, że mogę kontrolować swój lot. Tak bardzo mi to się spodobało, że przed zaśnięciem co noc wizualizowałem większe pagórki, na których za chwilę się znajdę, tylko po to, by na nich rozpędzić się i lecieć jak najdłużej, jak najdalej. Oczywiście takie conocne wyobrażenie dużo daje, ponieważ tak się faktycznie działo. Mało tego, ta metoda sprawiła, że w prosty sposób połączyłem dwa cele: sen świadomy i latanie. Przecież gdy po wejściu w sen jeszcze nieświadomie znajdowałem się na tym wymarzonym pagórku, to podświadomie wiedziałem, że chcę latać. A samo latanie jest tak nienaturalną dla umysłu ludzkiego czynnością, że automatycznie wchodziłem w świadomy sen bez tego efektu cofania się do ciała.
To nie jest prawda, że latanie we śnie jest proste i oczywiste. Przynajmniej ja potrzebowałem dużo czasu, zanim nauczyłem się, zeskakując z tych pagórków, w końcu nie wracać na ziemię, tylko utrzymywać się w powietrzu. Moje zeskoki były coraz dalsze, uczyłem się panować nad lotem, możliwością sterowania samym sobą, by w końcu pokonać zjawisko sennej grawitacji. Niestety instrukcji obsługi pojazdu, którym jesteście wy, ode mnie nie dostaniecie. Tylko właśnie takie wskazówki, które mogą pomóc wam w osiągnięciu celu. Jeżeli komuś wydaje się, że już potrafi latać korzystając z pomocy wzniesień terenu, to niech spróbuje na płaskim podłożu. Jest znacznie trudniej, ponieważ jeżeli nasz umysł już zaakceptuje, że spadając z pagórku przezwyciężymy w końcu grawitację po pewnym czasie opadania, tak tutaj umysł nie ma tego czasu. Chwila biegu, wystawiamy ręce do góry i chcemy lecieć, a umysł mówi: leżeć zaraz będziesz na ziemi. Tu potrzeba wiary ponad wiedzę, pewności stuprocentowej, że jestem w stanie dosłownie położyć się na powietrzu pomiędzy mną a podłożem i utrzymać się na nim. Trening czyni mistrza. W końcu się to uda. Pozostanie już tylko wznoszenie się do góry, a tutaj pojawiają się kolejne opory i blokady umysłu. Tak samo jak nauczyliśmy go, że można powstrzymać opadanie w dół, tak samo jak poznał, co to znaczy położyć się na powietrzu, tak samo będzie uczyć się i akceptować możliwości naszego wznoszenia się do góry. Nie jest łatwo na początku, ponieważ po chwili wznoszenia te opory i blokady z silniejszą mocą mogą powracać. Ale jest sposób, by sobie pomóc. Wizualizacja, kreacja to podstawowa nasza metoda, która pozwoli nam tworzyć własne sny i doświadczenia. Jeśli chodzi o latanie, gdy ja mam problem, by szybko i skutecznie unosić się w górę, to wyobrażam sobie potężne silniki rakietowe z ogromnym strumieniem ognia, które są silniejsze ode mnie i nie ma sensu z nimi walczyć. To faktycznie działa. Korzystam z tego cały czas. Umysł przecież wzoruje się na prawach nabytych w naszym świecie i wie, że silnik rakietowy to zbyt potężne narzędzie, by z nim walczyć. Silnik pokona grawitację i opory naszego umysłu. To jest najlepsza i cały czas dla mnie skuteczna metoda na długie i wysokie loty. Oczywiście poza sferę senną, ale o tym będzie w innych odcinkach. Latanie we śnie to tak naprawdę pierwsze zjawisko, z jakim tam się spotykamy, a praca nad nim jest bardzo ważna i pożyteczna, patrząc na to z perspektywy naszych późniejszych doświadczeń już poza sferami sennymi.
Uczymy się dzięki temu łamać nienaruszalne dla umysłu prawa fizyki. Uczymy się, a raczej czujemy się innym obiektem jako świadomość tam w stosunku do świadomości w ciele tu. Poznajemy innego siebie w innej formie niż cielesna, a znów to jest kluczowe do poruszania się dalej niż przestrzenie senne. Bardzo ważna nauka to kreacja, wizualizacja za pomocą myśli, gotowych na żywo obiektów czy rozwiązań, a to jest kolejny element, bez którego poruszanie się poza sferami sennymi będzie problematyczne. Ale najważniejsze jest to, że dzięki lataniu możemy opuścić horyzont zdarzeń, przestrzeni snu świadomego. Ale to jeszcze nie dziś. W kolejnym odcinku będziemy kontynuować poznawanie naszych nadludzkich możliwości w przestrzeniach sennych. Mówić będziemy o materializacji i dematerializacji ciała sennego, przenikaniu przez obiekty stałe, ściany, drzwi, okna, a na końcu o kreowaniu zdarzeń dla zabawy w ich własnej przyjemności doświadczaniu. Ostatnim tematem w tej przestrzeni będzie mowa o napadzie wręcz pragnień z ciała tu, z którym będziemy musieli zmierzyć się tam. Ponieważ gdy pokonamy już wszystkie możliwe bariery i blokady ziemskiego umysłu tam, to on przypisze sobie jakby te zasługi. Powie, jestem tu panem i bohaterem, pojawi się ego, a następnie wszystkie niezaspokojone fantazje i pragnienia tłumione w ciele materialnym z wielką intensywnością przeniesie do świata sennego, wiedząc, że skoro potrafi i może wszystko bez konsekwencji, to do dzieła. Wypalenie pragnień ciała naszego też jest kluczowe do tego, byśmy jako świadomość mogli poznawać wyższe światy, już te rzeczywiste. Ale to za parę odcinków. Jak macie jakieś swoje pomysły, to piszcie w komentarzach.